Dwa mikrofony. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym nabożeństwie. Dzisiejsze nabożeństwo będzie takie samo jak wszystkie inne, z tą tylko różnicą, że będzie rejestrowane. Jak widzicie, panowie z Polskiego Radia, z programu drugiego są dzisiaj z nami, będą rejestrować nasze nabożeństwo i ono będzie odtworzone w Polskim Radiu w programie drugim w niedzielę, pierwszą niedzielę listopada o godzinie ósmej. Zanim właśnie już wszystko będzie to, co jest nagrywane, to ja kilka takich praktycznych informacji chciałbym powiedzieć. Po pierwsze, zachęcam do swobody i autentyczności. Myślę, to już jest ponad piętnaście lat. Ja będę mówił, że, że piętnaście lat, żeby przyjąć taką stałą liczbę. Jak Polskie Radio nas odwiedza, czyli mamy ten przywilej, że gościmy w, w domu radiosłuchaczy, polskich radiosłuchaczy. Tak jak mi kiedyś mówiono, około dziesięć tysięcy odbiorców jest w tym czasie w Polskim Radio. Także docieramy do takiej, do takiej, do takiego audytorium. E, więc mamy już pewne doświadczenie, ale ja jeszcze raz chcę powiedzieć, no to ma być normalne nabożeństwo, czujmy się tak jak, jak normalnie, wysławiajmy Boga, słuchajmy Bożego Słowa, módlmy się. I właśnie jeśli chodzi o modlitwy, to chcę zachęcić, gdyby ktoś był, e, czuł modlitwę taką indywidualną, jak to wznosimy, to niech podejdzie tutaj w to miejsce, niech ją, niech ją w ten sposób wzniesie, bo ona wtedy może być zarejestrowana. Natomiast, natomiast jeśli ona będzie gdzieś stamtąd, to jej nie będzie słychać. Także zachęcam, żeby jeżeli ktoś się będzie modlił w czasie uwielbienia, to żeby podchodzić właśnie tutaj. Serdecznie dziękuję organizatorom i wykonawcom wczorajszej akcji. Katechetyka wczoraj działała, żeby nasze salki wyglądały dobrze na rozpoczęcie roku szkolnego w katechetyce i wczoraj pomalowano dwie salki, trzecią przygotowano, przygotowano i w związku z tym wiele roboty zostało zrobionych, ale chyba mogę powiedzieć komunikat, że w przyszłą sobotę trzeba będzie znowu, prawda? Teraz mówią, że bliżej, tylko nie wiem, do którego mikrofonu bliżej, <laughs> chyba w środku. Chcę też powiedzieć, że w przyszłą, przyszłą niedzielę mnie nie będzie na nabożeństwie, mam przywilej pojechać do kościoła w Grudziądzu, tam będziemy ustanawiać kapelana misji więziennej, a później w poniedziałek idę do więzienia tam, aby omówić współpracę kościoła z tym, z tym więzieniem. I ostatnia informacja, tam z boku pod ścianą w kartonie są Nowe Testamenty. To są takie Nowe Testamenty, jak zazwyczaj widzimy Gedeonitki, ale to są wydawnictwo nie Gedeonitów, więc można taki Nowy Testament wziąć. Jeśli chcemy komuś podarować, to właśnie możemy stamtąd wziąć i podarować komuś, żeby mógł czytać Boże Słowo.
Myślę też, żeby nie zakłócać nabożeństwa, zbierzemy kolektę na sam koniec nabożeństwa. Wtedy, kiedy zakończy się rejestracja, wtedy ja też zapowiem i wtedy zbierzemy kolektę. Dobrze? To będzie taka duża kolekta, bo w ubiegłym tygodniu nie było. <laughs> Fajnie. Serdecznie dziękuję i to są te praktyczne informacje. Za chwilę już rozpoczynamy oficjalnie nabożeństwo. Czytam tekst Bożego Słowa z listu apostoła Pawła i drugi werset w tym liście mówi: łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Domyślacie się, że to jest w pierwszym rozdziale, że to jest do jakiegoś zboru, ale teraz przeczytam pierwszy werset. Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa, do świętych w Efezie i wierzących w Chrystusa Jezusa. Jak wiecie, drodzy bracia i siostry, od pewnego czasu na naszych niedzielnych nabożeństwach rozważamy to, co Paweł miał do powiedzenia Kościołowi właśnie w liście do Efezjan i dzisiaj będzie też tego kontynuacja. Ale tutaj apostoł Paweł napisał, kiedy przekazuje te pozdrowienia, to też mówi, kto jest adresatem. I mówi, że to są święci, czyli ci, którzy są oddzieleni od świata, wybrali Jezusa, święci w Efezie. No to ja chciałbym powiedzieć do świętych w Poznaniu, do tych wszystkich, którzy zostawili świat i żyją z Jezusem, ale również chciałbym powiedzieć, że do wszystkich, którzy nas słuchają poprzez Polskie Radio. Dzisiejsze nabożeństwo jest zarejestrowane przez audycję, redakcję audycji religijnych Polskiego Radia, program drugi, i będzie przekazywane na antenie Polskiego Radia w listopadzie. Chciałbym w związku z tym podzielić się pewną refleksją. Mija właśnie piętnaście lat, kiedy Polskie Radio zaczęło rejestrować nasze nabożeństwa. I chciałbym dzisiaj zwrócić się z jakimiś takimi ciepłymi słowami do radiosłuchaczy. Chcę powiedzieć, że, że to jest dla nas przywilej, że nasze nabożeństwa mogą być rejestrowane i że w ten sposób gościmy w państwie, w państwa domach. Nabożeństwo, które jest rejestrowane, ono nie jest specjalnie wyreżyserowane, przygotowane, ale to jest takie nabożeństwo, które zazwyczaj w niedzielę u nas bywa. Także jeśli nas słuchacie, to tak jakbyście nas odwiedzili, to nic nie było zaplanowane, to nic nie było wyreżyserowane, po prostu to są nasze nabożeństwa. Więc dlatego witajcie i czujcie się tak jak u siebie w domu. Po co jest nabożeństwo? Nabożeństwo jest, aby uwielbić Boga, aby karmić się Bożym Słowem i też mieć społeczność ze sobą nawzajem.
Pieśni chrześcijańskie, które śpiewamy, modlitwa, to, to nie jest tylko jakiś, jakiś fragment czy jakiś, jakaś, jakaś część kultu religijnego, ale to jest społeczność z Bogiem. Kiedy my śpiewamy, kiedy modlimy się, uwielbiamy naszego Boga. Potrzebujemy, oprócz tego, że żyjemy na świecie i, i karmimy się tym pokarmem fizycznym, potrzebujemy jako ludzie pokarmu duchowego. E, oczywiście powinniśmy każdy dzień karmić się duchowo Bożym Słowem, modlitwą, ale niedziela jest szczególnym dniem, kiedy karmimy się Bożym Słowem, kiedy słuchamy kazań, kiedy Bóg do nas przemawia. No i mamy społeczność ze sobą nawzajem. I chciałbym tego samego ży- życzyć radiosłuchaczom. Kiedy pomyślałem o radiosłuchaczach, to jakoś stanął przede mną taki obraz ludzi, którzy są w domu, włączają o tej ósmej radioodbiornik i słuchają audycji religijnych z różnych kościołów. I myślę, że robią to dlatego, że chcą coś usłyszeć. Może czasami tylko porównać, jak wygląda nabożeństwo w poszczególnych kościołach, czy coś w tym rodzaju. Ale w każdym razie, zawsze, kiedy, kiedy radios-, radiosłuchacz włącza radio o ósmej rano w niedzielę, to myślę, że ma pragnienie, żeby być w społeczności z Bogiem. I tego chcę wam gratulować, chcę wam życzyć, drodzy radiosłuchacze, żeby w naszym życiu, w tym dwudziestym pierwszym zwariowanym wieku, kiedy tak bardzo pędzimy, kiedy jest tak wiele różnych rzeczy wokół nas, które nas martwią, które czasem nas niepokoją, abyśmy mieli ten czas, kiedy wyciszamy się przed Bogiem, kiedy chcemy mieć społeczność z Bogiem, kiedy chcemy coś od Niego nabrać. Dlatego życzę wam wielkiego, szczególnego Bożego błogosławieństwa. Chciałbym też w tym momencie serdecznie podziękować redakcji audycji religijnych za ich pracę, za to, co wykonują i że ten program z Bożym Słowem, z muzyką, z Bożą obecnością może być na antenie Polskiego Radia. Niech redakcja się rozwija, niech Pan Bóg ją błogosławi. I na koniec chciałbym jeszcze, zanim będziemy się modlić, kilka słów o Kościele. Skoro składam pozdrowienia i życzenia, to też pewnie radiosłuchacze są ciekawi, no jak ten Kościół w tym Poznaniu tam wygląda. Więc wiecie, my jesteśmy takim normalnym kościołem, jesteśmy ludźmi z różnych środowisk, o różnym statusie społecznym, o różnym wykształceniu, ale to, co nas, to, co nas łączy, to, co nas e, sprawia, że, że tworzymy jedność, to to, że przyjęliśmy Pana Jezusa jako osobistego Zbawiciela, chodzimy z Nim, chcemy dzielić się tą radością, jaka wypływa z życia z Jezusem i jesteśmy, jesteśmy razem.
Też jako Kościół jesteśmy w trakcie inwestycji. Poznań to duże miasto i, i nie, jest bardzo mało obiektów sakralnych kościołów ewangelicznych i my jesteśmy jednym z kościołów, który podjął trud, aby była stała, stała siedziba Kościoła Zielonoświątkowego. Nie jest to łatwe, ale z Bożą pomocą to realizujemy. Jeśli chodzi o naszą misję, to oprócz tego życia wewnętrznego, zborowego, tego wzajemnego budowania się, zachęcania, modlitwy o siebie nawzajem, zawsze Kościół powinien mieć pewną misję zewnętrzną. No oczywiście nie jesteśmy w stanie wszystkich gałęzi zaopatrzyć, wszędzie być, ale takie szczególne dwie sprawy nas wyróżniają. Byliśmy już, jeśli dobrze pamiętam, cztery razy na misji w Mołdawii. I tam, jak wiecie, Mołdawia jest jednym z najbiedniejszych, właściwie najbiedniejszym krajem w Europie i tam jeździmy, aby biednym ludziom na wsiach fundować okulary. Po prostu najpierw się jedzie, bada się tych ludzi, a potem fachowo przygotowuje się okulary i jedzie się do Mołdawii raz jeszcze i tym ludziom rozdaje się okulary. To jest niesamowite błogosławieństwo być wśród nich i ich ubogacić. To jest taka jedna gałąź naszej misji, a druga gałąź to jest misja więzienna. Tak się złożyło, że Pan Bóg mnie osobiście powołał do pracy z więźniami, no i zbór w tym uczestniczy, pomaga. Zostałem też w roku dwa tysiące powołany na naczelnego kapelana misji więziennej Kościoła Zielonoświątkowego, więc jeśli mówi, myślicie o zborze w Poznaniu, to zbór, który buduje się nawzajem, wewnętrznie, a na zewnątrz też stara się mówić o Jezusie, a jeśli chodzi o taką szczególną misję, to właśnie misja pomocy optometrystycznej w Mołdawii oraz misja więzienna. Zanim tutaj zaproszę zespół, abyśmy razem śpiewali, uwielbiali Boga, modlili się, pozwólcie, że wzniosę modlitwę. Powstańmy. Drogi Boże, dziękujemy Ci za to, że możemy być zgromadzeni na tym miejscu. Twoje słowo mówi, że gdzie dwaj lub trzej zgromadzeni w Twoim imieniu, tam jesteś pośrodku nich. My wierzymy, drogi Boże, że poprzez Ducha Świętego Ty jesteś dzisiaj z nami, ale nie tylko z nami, ale wszędzie, gdzie odbywają się nabożeństwa, Panie. Ale wierzę, że również w szczególny sposób błogosławisz radiosłuchaczy. Przychodzę do Ciebie w modlitwie, abyś Ty sprawił, żeby to, co będziemy robić za chwilę, aby było takim prawdziwym przyjściem przed Twoje oblicze, spojrzeniem, kim jest Bóg i kim jest człowiek. Słowo Boże powiada, kim jest człowiek, że o nim pamiętasz. Syn człowieczy, że go nawiedzasz. Panie, dlatego chcemy taki, z jednej strony w takiej pokorze przyjść przed Twoje oblicze, ale z drugiej strony też mieć świadomość, kim jesteśmy w Tobie, że zostaliśmy usynowieni, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że jesteśmy synami i córkami Wszechmogącego Boga. Chcemy uwielbić Twoje imię, ale wierzę również, Panie, że w tym jednym wersecie z listu do Efezjan, który dzisiaj będzie podstawą kazania, Ty masz szczególne przesłanie dla nas i chcemy znowu czegoś się nauczyć. Znowu chcemy, aby nasze życie było przemienione, abyśmy byli bliżej Ciebie, abyśmy byli lepszymi uczniami Twoimi, Panie. Dlatego proszę Cię gorąco o błogosławieństwo tego nabożeństwa i o błogosławieństwo wszystkich, którzy słuchają nas na antenie. W imieniu Jezusa Chrystusa zanoszę tą modlitwę. Amen.
O Panie Boże, dziękuję Tobie jeszcze raz za ten dzisiejszy dzień, za ten poranek, Panie, za to, że możemy stać i wielbić Ciebie. Tak proszę Cię o to, abyś przydał nam radości do uwielbiania Ciebie, Panie, aby to płynęło z naszych szczerych serc, Panie, prosto do Ciebie, bo Ty jesteś tego godzien. Tak, Panie Jezu. Amen. Bo jesteś dobry, dla mnie zawsze Twoja łaska wiecznie trwa, bo jesteś dobry. Dla mnie zawsze Twoja łaska na wieki trwa, bo jesteś dobry, bo jesteś dobry. Dla mnie zawsze Twoja łaska wiecznie trwa, bo jesteś dobry. Dla mnie zawsze Twoja łaska na wieki trwa. Zawsze wierny byłeś mi, kiedy zawodziłem ja, niepojęty w miłości swej, dobrze jest z Tobą być. Darowałeś życie mi, zabrałeś winę mą i grzech. Nikt nie kocha tak jak Ty, dałeś życie swe, bo jesteś dobry.
Dla mnie zawsze Twoja łaska wiecznie trwa, bo jesteś dobry.
Dla mnie zawsze Twoja łaska
Na wieki trwa, bo jesteś dobry, bo jesteś dobry. Dla mnie zawsze Twoja łaska wiecznie trwa, bo jesteś dobry. Dla mnie zawsze Twoja łaska na wieki trwa. Ponad wszystko jesteś Ty, jednak sługą stałeś się. Słyszysz każdy płacz i szept, miłosierny mój Pan. Przed świętością Twoją drżę, spraw, bym czyste serce miał.